W ostatnich miesiącach na moich social mediach trochę pośmiałem się z ministra Domańskiego, jeśli chodzi o ciągłe odwlekanie zmian w podatku Belki. Ale po wczorajszej konferencji i biorąc pod uwagę to, co wiemy, myślę, że można być zadowolonym z takiego rozwiązania, które zostało zaproponowane. Dlaczego uważam, że O K I to dobre rozwiązanie? O tym opowiem w tym krótkim, ale treściwym filmie. Zapraszam. Internet i komentatorzy mocno się podzielili, jeśli chodzi o propozycję Ministerstwa Finansów dotyczącą osobistego konta inwestycyjnego, czyli O K I. Ale moim zdaniem, patrząc na to, jak wygląda oszczędzanie i inwestowanie większości Polaków, to warto jedynie mieć nadzieję, że tym razem ludzie się trochę ogarną i założą O K I. Bo moim zdaniem będzie warto. Powinni to zrobić ci, którzy jeszcze nie mieli ani I K E, ani I K Z E, a do P P K nie zapisali się z powodu strachu przed powtórką z O F E. Zresztą nawet ci, co trzymają kasę na R O R, koncie oszczędnościowym czy zwykłej lokacie i nie myślą o giełdzie, powinni założyć O K I, jak tylko będzie taka możliwość. W zasadzie to szczególnie te osoby. Dla mnie osobiście jest to no-brainer. Każdy powinien z tego konta korzystać i je założyć, jak będzie dostępne. No bo odpowiedzmy sobie na pytanie. Komu nie przyda się zwolnienie z podatku Belki do stu tysięcy złotych? Masz więcej kasy i inwestujesz długoterminowo. I w związku z tym wczorajsza propozycja nie do końca jest dla ciebie. Żaden problem. Masz do tego I K E, I K Z E, a nawet P P E czy P P K. W zależności od tego, co ma twój pracodawca. Inny przypadek. Masz zajebiście dużo kasy? To też żaden problem, bo pewnie masz lub planujesz fundację rodzinną lub jakiś fundusz w Luksemburgu lub na Cyprze, który pozwoli ci uniknąć opodatkowania. Bogaci sobie bez problemu poradzą, natomiast to rozwiązanie, które zaprezentował minister Domański, jest głównie skierowane do tej mniej zamożnej części społeczeństwa. I dla nich jest to jak najbardziej dobre rozwiązanie. To teraz powiem Wam, jak będzie wyglądało moje podejście do kont inwestycyjnych i emerytalnych po odpaleniu O K I. Inwestycje długoterminowe nadal będę miał na I K E i I K Z E. Oczywiście razy dwa, bo jeszcze żona. Kiedy tam już wypełnimy limity, to będę wrzucał środki na O K I, gdzie będziemy mieć dwa razy sto tysięcy złotych bez podatku Belki. Żyć nie umierać. Jak będę miał tyle kasy, że te limity będą już dla nas niewystarczające, to wtedy będę się martwił i narzekał na poziom podatku od aktywów, który jest nowością w zaproponowanym rozwiązaniu. Na ten moment mnie to nie dotyczy i znacznej większości osób także długo nie będzie dotyczyło. Większość osób powinna być zadowolona. Bo serio jest z czego wybierać. Obecnie mamy dostępne I K E, I K Z E, P P K lub P P E, a za chwilę dojdzie jeszcze O K I. Tylko zacznijcie ludzie z tego korzystać. Powodzenia i do usłyszenia.